Czesław Rozmus, sołtys oraz członkowie Rady Sołeckiej Bronisława Niesyto, jednocześnie zastępcą sołtysa i protokolantem Rady Sołeckiej, Jadwiga Rozmus, Bronisława Czyrwik, Mirosława Komraus, Dariusz Sosna, Henryk Piekosz, Marek Lotawiec, Mateusz Pastuszka, Antoni Niesyto i Piotr Sojka. W minionym roku Rada Sołecka Sołectwa Wola działała w oparciu o ustawę o samorządzie gminnym z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, Statut Gminy Miedźna oraz Statut Sołectwa Wola zmieniony uchwałą Rady Gminy Miedźna numer trzydzieści pięć łamane przez dwa tysiące trzynaście. Zajmowałem się następującymi sprawami. Zwoływałem posiedzenia Rady Sołeckiej i zebrania wiejskie w zależności od potrzeb. Na posiedzeniach Rady Sołeckiej omawialiśmy najpilniejsze sprawy odnośnie naszego sołectwa. Rozpatrywaliśmy indywidualne wnioski mieszkańców kierowane bądź do, bezpośrednio do Rady Sołeckiej, bądź też do organów administracji państwowej. Te wnioski opiniowaliśmy. Były to awarie oświetlenia ulicznego, prośba o zamontowanie dodatkowych punktów świetlnych, stan dróg i chodników w sołectwie, dodatkowe oznakowania na drogach gminnych. Kierowaliśmy też pisma do Powiatowego Zarządu Dróg w Pszczynie odnośnie dróg powiatowych, jaką jest ulica Pszczyńska, Starorzeczna, Międzyrzecka. Opiniowaliśmy również zezwolenie dotyczące sprzedaży napojów alkoholowych na terenie nie tylko naszego sołectwa, ale całej Woli. W miesiącu lutym ubiegłego roku rozprowadziłem decyzje podatkowe, a wraz z nimi deklaracje do wchodzącej w życie pierwszego lipca tak zwanej ustawy śmieciowej. Wiemy, że ta ustawa teraz uchwałą Rady Gminy opłaty zostały o jeden złoty zmniejszone. Pobierałem inkaso podatku rolnego i od nieruchomości, pobierałem opłatę targową na odpuście parafialnym Woli oraz składkę spółki wodnej. Brałem udział w większości sesji Rady Gminy, posiedzeniu Komisji Handlu, Bezpieczeństwa i Samorządności, spotkaniach wójta z sołtysami, a także w spotkaniu w sprawie budowy w Woli elektrowni węglowej Czeczot. Z Urzędu Gminy w Miedźnej pobierałem różne ogłoszenia i obwieszczenia, które umieszczałem na naszych tablicach ogłoszeń. Niektóre informacje przekazywałem indywidualnie zainteresowanym mieszkańcom. Na posiedzeniach Rady Sołeckiej ustalaliśmy delegacje na sołectwa na dożynki gminne i inne uroczystości w naszej gminie. W okresie zimowym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym, podobnie zresztą jak i obecnie, koordynowałem akcję zimowego utrzymania dróg gminnych w sołectwie. Reagowałem na każdy sygnał mieszkańców dotyczących powyższego tematu. W tym roku odpukać na razie takich problemów nie mieliśmy, oby nie było. Byłem zapraszany i brałem udział w zebraniach wszystkich organizacji społecznych naszego sołectwa.
Przez sześć miesięcy ubiegłego roku na terenie sołectwa był zatrudniony na umowę zlecenie pracownik do prac porządkowych i drobnych prac remontowo-naprawczych. Pracownik ten opylał i kosił parking przy ulicy Szkolnej, pobocza dróg gminnych, naprawiał ciągle niszczone tablice ogłoszeń i przydrożne kosze na śmieci. Wykonywał również zlecone prace naprawcze w sołectwie. Pracę tą swą wykonywał sumiennie i rzetelnie, co zostało ocenione na posiedzeniach Rady Sołeckiej, a jego wynagrodzenie w minionym roku to dwa tysiące siedemset złotych brutto za sześć miesięcy pracy. W minionym roku mieliśmy także przydzieloną trójkę pracowników z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy wykonywali przede wszystkim prace polegające na utrzymaniu czystości w newralgicznych punktach sołectwa, tak jak sprzątanie przystanków, parkingu, placu zabaw, oczyszczanie tablic ogłoszeniowych, opróżnianie przydrożnych koszy. Worki ze śmieciami zgodnie z zawartą umową dwa razy w miesiącu zabierał i wywoził S K R w Miedźnej. Ubiegłoroczny fundusz sołecki wykorzystano na modernizację boiska i placu zabaw przy ulicy Różanej. Firma pana Mirosława Wysockiego wykonała ponad sześćdziesiąt metrów bieżącego ogrodzenia boiska od strony zachodniej. Pozostałą część ogrodzenia naprawiono, załatano dziury. Wykonano piłkochwyty za obydwoma bramkami. Założono osiemdziesiąt nowych plastikowych siedzisk dla kibiców i piłkarzy. Odnowiono również wiaty dla, dla zawodników rezerwowych. Początkiem grudnia ubiegłego roku wraz z paniami z referatu inwestycji Urzędu Gminy dokonaliśmy odbioru wyżej wymienionych prac. Jeśli chodzi o tegoroczny Fundusz Sołecki, to na zebraniu w dniu jedenastego września dwa tysiące trzynastego roku była na tym zebraniu bardzo mała frekwencja, dwadzieścia dziewięć osób, chociaż zebranie było ogłoszone w sposób zwyczajowy, a więc na tablicach ogłoszeń również proboszcz w niedzielę ogłosił. No tak się złożyło, że były wycieczki, wyjazdy, choroby. Otóż na tym zebraniu przegłosowano wniosek o przeznaczenie funduszy w kwocie dwadzieścia sześć tysięcy siedemset złotych na modernizację części chodnika przy ulicy Szkolnej. To jest lewa strona, jak idziemy w stronę ulicy Krótkiej od kościoła. A konkretnie na wymianę płytek na kostki brukowe oraz poszerzenie chodnika do szerokości półtora metra. Kto tam chodzi, to wie, że tam jest około jednej płytki w niektórych miejscach. Na wspomnianym zebraniu mieszkańcy wypowiedzieli się również w sprawie budynku gminnego przy ulicy Różanej, to ten, gdzie był sklep, który Urząd Gminy w Miedźnej zamierzał sprzedać. Głosy były podzielone, większość była zebranych za sprzedażą tego obiektu. Głosy się mniej więcej podzieliły, wstrzymali się i pięć głosów było przeciwnych. Końcem listopada ubiegłego roku wykonany został drugi i ostatni etap budowy nowego stadionu Sokoła Wola.
Ta wyczekiwana szczególnie przez sportowców inwestycja została zakończona, a szerzej na jej temat i o innych zadaniach inwestycyjnych wypowie się pan wójt, kiedy przybędzie na nasze zebranie. W okresie wiosennym dwa tysiące trzynastego wykonane zostały cząstkowe remonty dróg gminnych, polegające na uzupełnieniu powstałych po zimie dziur i szczelin. Powiatowy Zarząd Dróg podniósł do poziomu drogi studzienkę na skrzyżowaniu Pszczyńskiej i Różanej oraz wyrównał asfalt w tym miejscu. Dokonał też oczyszczenia poboczy ulicy Pszczyńskiej z zimowych naleciałości. Firma z Bielan naprawiła uszkodzony fragment chodnika przy ulicy Szkolnej poprzez wymianę połamanych płytek. Końcem listopada przedstawiciele Urzędu Gminy w Miednej dokona-, dokonali inwentaryzacji sprzętu i urządzeń będących na wyposażeniu naszej Rady Sołeckiej. Sprzęt jest należycie oznakowany i zgodny z księgą inwentaryzacyjną Urzędu Gminy w Miedźnej. Dokonaliśmy wybrakowania jednej małej szafki, która uległa zniszczeniu. Delegacja naszej Rady Sołeckiej, jak zresztą corocznie, wzięła udział w dożynkach gminnych odbywających się w sołectwie Góra. Przed świętem zmarłym została uporządkowana, ukwiecona i oświetlona mogiła poległych na naszym cmentarzu parafialnym. Tradycyjnie już tym zajmuje się pani Jadzia Rozmus, za co chciałbym jej serdecznie w tym miejscu podziękować. W miesiącu październiku ubiegłego roku wraz z K G W i G O K-iem byliśmy współorganizatorami, e, tradycyjnej biesiady seniorów dla najstarszych mieszkańców naszego sołectwa. Z budżetu Rady Sołeckiej Wola sfinansowany został częściowo posiłek dla seniorów. W miesiącu listopadzie uczestniczyłem w uroczystym koncercie z okazji Dnia Niepodległości. Koncert ten odbył się tutaj w tej sali. Były to utwory patriotyczne. Świetnie je wykonała orkiestra naszej Straży Pożarnej. siódmego grudnia wraz z Klubem Sportowym Sokół Wola zorganizowaliśmy imprezę mikołajkową dla dzieci z Woli. Był poczęstunek oraz paczki dla osiemdziesięciu pięciu dzieci sportowców. Kończąc sprawozdanie z działalności Rady Sołeckiej Woli za dwa tysiące trzynasty rok, chciałbym serdecznie podziękować władzom naszej gminy za pomoc i doradzanie w rozwiązaniu problemów naszego sołectwa. Dziękuję dyrektorowi i pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury, dziękuję księdzu proboszczowi za zamieszczanie ogłoszeń, prezesom i przewodniczącym organizacji społecznych z Woli. Dziękuję wszystkim członkom Rady Sołeckiej za dużą frekwencję na posiedzeniach, za pomoc i zaangażowanie przy po-, podejmowaniu różnych przedsięwzięć, udział w uroczystościach sołeckich i gminnych. Szczególne słowa podziękowania kieruję do wszystkich mieszkańców naszego sołectwa za pomoc i zrozumienie wielu niedogodności dnia codziennego. Małymi krokami rozwiązujemy mniejsze i większe problemy, ale zdaję sobie również sprawę z tego, że nie zawsze podołałem po myśli mieszkańców załatwić ich indywidualne problemy. Zapewniam, że dołożę wszelkich możliwych starań, aby w naszym sołectwie żyło się lepiej. Dziękuję za uwagę.